Czajnikowy kropka p l. Dobra herbata.
Jeżeli nie macie bombilli, a chcielibyście przygotować napar yerba mate, może dla większej liczby osób, przygotowujecie go troszeczkę jak herbatę, bez fusów, odcedzacie. A jak to zrobić? Jest kilka metod. Chcielibyśmy pokazać Wam dzisiaj trzy, które naszym zdaniem są godne polecenia. Przede wszystkim zwykłe, tradycyjne sitko. Na pewno już próbowaliście. Zwyczajnie przecedzamy napar przez sitko. Dwa następne są już bardziej dedykowane kawie. French press, czyli specjalny dzbanek z tłoczkiem, z filtrem, który ściska się na dół i odcedza w ten sposób napar, oraz aeropress, gdzie za pomocą powietrza przepychamy przez filtr. No i to jest już raczej stosowane przez baristów, e, głównie do kawy, ale nie tylko, ponieważ można zrobić w ten sposób herbatę i można zrobić fajną yerba mate. Do przygotowania naparu użyjemy yerba mate green. Jest to brazylijska yerba mate, raczej bez pyłu, odpyłowana. Jest to coś, czego poszukujecie często, zwłaszcza osoby zaczynające dopiero przygodę z yerba mate często pytają o jakąś bez pyłu, która powiedzmy dla początkujących daje lekki, przyjemny napar. Użyjemy dziesięć gramów, wsypiemy tutaj do sitka, wsypiemy do French pressa i do aeropressa. Zobaczycie zaraz, jak te urządzenia działają i jaki dają napar.
We got this party going off all night. I know you're feeling crazy, let's all shine. Shake it to the right, shake it to the left, give it everything you got. We got it bumping, baby, let's get wild. One, two, three, four, uno, dos, tres. Don't stop, go crazy, I'm on top, baby, this is going all night. One more song playing, I'm not too wasted to remember it all. Don't stop, go crazy, I'm on top, baby, this is going all night.
Najbardziej przypadł mi do gustu napar z French Pressa. W porównaniu do zwykłego sitka wypada dużo lepiej, ponieważ jest bardziej wyrazisty, ma ciekawszy smak, aromat. Wynika to moim zdaniem z tego, że yerba mate miała więcej miejsca, żeby sobie popływać. W takim sitku jednak to parzenie było troszeczkę No gorsze uważam. Nie można tego porównać zupełnie z Aeropressem. Tutaj jest zupełnie inny napar. Już na pierwszy rzut oka widać, że jest klarowny, nie ma zawiesiny pyłu. Wynika to z tego, że tutaj jednak filtrowaliśmy przez metalowe sitka, a tu przez filtr papierowy. Zdecydowanie dokładniej jest odsączony napar. Nie ma tutaj śladu w ogóle pyłu. Uważam, że również ma to wpływ na to, że po czasie nie zmieni się za bardzo smak tego naparu. Zauważcie, że jeśli zostawicie gdzieś zaparzoną yerba mate, nawet taką przecedzoną, to ona dojrzewa. Kiedy stygnie, robi się ciemniejsza, bardziej cierpka, gorzka. To właśnie dlatego, że jeszcze się doparza to, co w niej się znajduje. No i właśnie przede wszystkim pył i drobne listki, które się przedostały, one wciąż wypuszczają z siebie różne substancje. Tymczasem tutaj praktycznie tego nie ma. Nigdy nie piłem tak klarownej yerba mate. Warto spróbować, jest to ciekawe doznanie. Jest tutaj taka wyraźna gorycz, jaką lubimy w yerba mate, za to samo uczucie w ustach jest zupełnie inne. Nie ma tego pyłu, nie ma takiego charakterystycznego szlamu w ustach. Jest to zupełnie, no pije się jak wodę, jak, jak, jak herbatę można by powiedzieć, ale nawet jeszcze bardziej. To jest tak klarowne, że no, polecam każdemu, kto lubi naprawdę takie czyste napoje o wyraźnym smaku. Podejrzewam, że zawartość kofeiny i wszystkich składników jest zupełnie bez zmian, no bo są to tak drobne rzeczy, że jednak przez ten filtr przeleciały, a nie ma zupełnie pyłu. Często o to pytacie, zwłaszcza początkujący, oto odpowiedź: Aeropress na bezpyłową yerbę. Bardzo jesteśmy ciekawi, jak wy parzycie, jakie wy macie inne alternatywne metody, czy może używacie jeszcze jakichś innych wynalazków dedykowanych kawie na przykład, albo w ogóle innym naparom. No i co ciekawego to daje, jakie są wasze odczucia? Piszcie w komentarzach, sygnalizujcie nam i czekamy na wasze no, opinie na ten temat. To tyle, do zobaczenia na czajnikowy kropka p l.